Alert, alert, odpalamy protokół Narodowy Apel o interwencję. Stało się coś bezprecedensowego, coś, co wstrząsnęło posadami polskiego showbiznesu. Największy portal plotkarski w tym kraju, Pudelek, który od lat z radością i zyskiem relacjonuje każdy, nawet najmniejszy absurdalny wybryk Daniela Martyniuka, właśnie powiedział dość. Tak jest, dobrze słyszycie. Portal, który żyje z tej dramy, który karmi się tym chaosem, nagle w akcie dziennikarskiej odpowiedzialności opublikował płomienny apel. Apel o zakończenie tej farsy, apel o interwencję. Zanim przejdziemy do analizy tego historycznego momentu, przypomnijmy sobie, dlaczego nawet Pudelkowi puściły nerwy. Zróbmy szybkie podsumowanie ostatnich kilku dni z życia Daniela. Mieliśmy więc dojrzałe ogłoszenie o rozstaniu. Potem skasowanie tego ogłoszenia. Potem nocny atak furii. Potem zdjęcie muszli klozetowej. Potem groźby pod adresem parszywców. I na koniec wezwanie na pomoc Międzynarodowego Trybunału w Hadze i Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka w sprawie zaginionych latarni. I właśnie w tym momencie, nawet dla Pudelka, miarka się przebrała. Stwierdzili, że to już nie jest śmieszne, że to jest niepokojące i że czas z tym skończyć. I kto według Pudelka ma położyć kres tej farsie? <laughs> Oczywiście. Jedyny człowiek, który ma jeszcze jakąkolwiek władzę nad księciem z Podlasia. Jego ojciec, król, sam Zenon Martyniuk. Pudelek w swoim artykule wprost apeluje do Zenka. Mówi mu, żeby w końcu przestał dawać Danielowi pieniądze, żeby przestał go bronić, żeby w końcu, jak na prawdziwego ojca przystało, interweniował, żeby zmusił go do wzięcia odpowiedzialności za swoje życie. My w alercie celebryckim jesteśmy w absolutnym szoku. Ale nie z powodu zachowania Daniela, do tego już się przyzwyczailiśmy. Jesteśmy w szoku z powodu tej nagłej, moralnej przemiany Pudelka. To jest tak piękne i tak pełne hipokryzji, że aż łza kręci się wokół. Przez lata karmić się czyimś nieszczęściem, budować na tym swoją oglądalność, a potem, kiedy sytuacja staje się naprawdę gruba, umyć rączki i powiedzieć: hej, Zenek, zrób coś z tym. To jest mistrzostwo. Ale oczywiście my się z nimi zgadzamy. Ta farsa musi się kiedyś skończyć. Ale czy się skończy? Mamy pewne wątpliwości, bo ta saga to jest kura znosząca złote jaja. Dla wszystkich, dla Pudelka, dla nas i paradoksalnie dla samego Daniela, który dzięki temu wciąż jest na ustach całej Polski.
A sam Zenek? Biedny Zenek. Dowiedział się o rozstaniu syna od dziennikarza. Jak on ma teraz przeprowadzić interwencję? Ma zadzwonić do Hagi, żeby znamierzyli jego syna? Ta historia jest jak grecka tragedia napisana przez scenarzystów Monty Pythona. Jest smutna, jest straszna i jest absurdalnie śmieszna. Co myślicie? Czy Zenek powinien interweniować, czy Pudełko ma rację, że to już przestało być śmieszne? A może jednak jako widzowie tego spektaklu po cichu liczymy na więcej? Czekamy na wasze jak zwykle wnikliwe opinie i subskrybujcie, bo my będziemy relacjonować tą interwencję na żywo.